Cześć, witam Cię na kanale Trening Fitness. Tutaj Paula i zapraszam na trening mięśni brzucha, dzisiaj w pozycji stojącej. Jest to idealna opcja dla wszystkich osób, które nie mogą wykonywać klasycznych brzuszków, a chcą popracować nad silnymi mięśniami brzucha, płaskim brzuchem. Dzisiaj do treningu użyjemy taśmy mini band, ale jeśli nie masz takiej taśmy w domu, to spokojnie możesz wykonać ten trening również bez tej taśmy. Jeśli jesteś gotowa, gotowy, to zapraszam Cię serdecznie. Zaczynamy. Zostaw mi kciuka w górę i zachęcam Cię również do subskrypcji tego kanału. Ok, zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Załóż taśmę na stopy. I aktywujemy teraz mięśnie brzucha. Przenieś dłonie na biodra. Z wydechem przyciągnij kość łonową do mostka. Ok? Wyobraź sobie, że mamy tutaj linkę, którą teraz skracamy napięciem mięśni brzucha i wdech rozluźniamy. Pokażę Ci to samo bokiem. Z wydechem napinasz, wdech rozluźniasz. Wydech ustami, napnij brzuch, wdech rozluźnij. Podciągnij pępek do kręgosłupa, brzuch napięty, wdech rozluźnij. Plecy są cały czas proste. Chcemy tutaj poczuć, jak napinają się mięśnie brzucha. Jak widzisz, nie trzeba robić klasycznych brzuszków, żeby popracowały mięśnie brzucha. Jeszcze kilka razy. Poczuj to napięcie, napięcie będzie nam potrzebne do kolejnych ćwiczeń. Wydech i wdech. Ostatni raz. Ok, super. Zapamiętaj to napięcie mięśni brzucha. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Teraz przenosimy dłonie na kark i z wydechem przyciągasz kolano do siebie, napinasz brzuch. Wdech, opuszczasz. Zginamy się tylko w stawach biodrowych, napinamy brzuch i odpuszczamy. Jedziemy razem. Wydech i wdech. Wszystko dzieje się powoli. Nie spiesz się, kontroluj mięśnie brzucha i wdech. Wydech i wdech. Postaraj się nie garbić, przyciągaj kolano do siebie. Wydech i wdech. Jeszcze. Szeroko łokcie. Delikatnie tylko zbliżasz klatkę piersiową do kolana. Napnij i odpuść. Jeszcze. Wydech i wdech. Używamy schematu z pierwszego ćwiczenia. Przyklejamy pępek do kręgosłupa. Ostatni raz. Ok, super. Teraz przenosimy taśmę na wysokość kolan. Dłonie dalej na kark i uwaga, kolejne ćwiczenie. Przyciągamy jedną nogę do siebie bokiem, kierujemy ramię w kierunku nogi i mocno pracują nam tutaj mięśnie brzucha. Poczujesz, jak pracują mięśnie talii. Wydech napnij, wdech rozciągnij. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Napnij, rozciągnij. Jeszcze. Dokładnie pracujesz bokiem, ok? Jeszcze wydech ustami, wdech nosem.
Dawaj, dawaj. Napnij brzuch. Ostatni raz. Ok, i jak się domyślasz, to samo wykonamy również na drugą stronę. Przygotuj się, wejdź do pozycji, dłonie na kark, brzuch napięty, pępek podciągasz do kręgosłupa. Unieś nogę, przenieś ramię w kierunku nogi i wróć. Jedziemy. Wydech, wdech. I mocno napnij, rozluźnij, napnij, rozluźnij. Postaraj się unosić nogę dokładnie bokiem, nie przodem. Wszystko dzieje się bokiem. Wydech, wdech, wydech, wdech. Jeszcze. Mocny brzuch. Rozciągaj mocno taśmę. Tak jest. Wydech, wdech, wydech, wdech. Dawaj, dawaj, wysoko noga. Ostatni raz. Pięknie, super. Taśma zostaje w tym samym miejscu. My teraz obrócimy się do siebie delikatnie bokiem. Jedna noga jest z przodu i tą, na tą nogę przenosimy ciężar ciała. Dłonie przenieś na kark. Z wydechem unosimy kolano w górę i kierujemy przeciwny łokieć do kolana. Wydech, wdech. Wydech ustami, wdech nosem. Odstawiasz nogę do tyłu i z wydechem postaraj się zbliżyć łokieć w kierunku kolana. Wydech ustami, wdech nosem. Jeszcze razem. Wydech, wdech. Mocny brzuch. Super. Przeciwny łokieć do kolana. Ostatni raz. Ok, super. Zmieniamy teraz stronę. Druga noga mocno na podłodze, dłonie na kark. Spróbujmy powoli. Przyciągasz łokieć do przeciwnego kolana i noga do tyłu. Mocny brzuch i opuść. Jedziemy. Wydech, wdech. Mocno pracuje brzuch. Jeszcze wydech ustami, wdech nosem. Wydech, wdech. Góra i dół. Góra i dół. Dawaj, dawaj. Mocno. Wydech, wdech.
Napnij, rozciągnij. Ostatnie powtórzenia przed nami. Ok, super. Teraz przenosimy mini band w dłonie. Jedną nogę ustaw z przodu, drugą nogę przenieś do tyłu na palce. Podwiń miednicę do przodu, tak żeby brzuch już był napięty w tej pozycji. Mini band na nadgarstki i robimy wyraźny skręt do boku. Proste plecy, klatka piersiowa w przód. Mocno pracuje brzuch. Wydech, wdech. Postaraj się nie ruszać miednicą na boki, ok? Na wysokości pasa skręcamy tułów i powrót. Wydech, wdech. Klatka piersiowa do przodu. Ściągnij łopatki. Wydech, wdech. Jeszcze, jeszcze. Taśma cały czas napięta. Ostatni raz. Ok, super, świetnie. Teraz wyciągamy ramiona nad głowę. Z wydechem unosisz kolana i robisz mocny skręt do nogi. Taśma jest cały czas wyraźnie napięta, ok? Z góry do dołu jedziemy. Wydech. I robisz mocny skręt do kolana, mocno napinasz mięśnie brzucha. Wydech, wdech. Taśma też, też jest cały czas napięta między nadgarstkami. Unieś nogę, poczuj mięśnie brzucha. Wydech, wdech, wydech, wdech. Jeszcze, jeszcze. Wysoko noga. Ostatnie powtórzenia. Ok, super. Zmieniamy nogę. Druga noga do przodu, stopa do tyłu tylko na palcach, miednica do przodu, napięty brzuch, napięta taśma między nadgarstkami. Robimy skręt do boku i wracamy. I jedziemy razem. Wydech, wdech. Brzuch jest napięty, miednica do przodu, nie wypychaj pośladków w tył. Wtedy niestety wykluczymy brzuch z pracy. Trzymaj miednicę z przodu, napinaj mocno mięśnie brzucha. Skręt, powrót, skręt, powrót. Jeszcze. Trzymaj miednicę nieruchomo. Wydech, wdech. Jeszcze, jeszcze sięgaj daleko. Wydech ustami, wdech nosem.
Ostatni raz. Ok, cudownie. Jedną nogę zostawiamy z przodu, ramiona unosimy w górę. Z wydechem unosisz kolano, robisz skręt, napinasz brzuch i powrót, ok? Jak największy zakres ruchu, wysoko kolano, jedziemy. Wydech, wdech. Wysoko noga, wydech. I mocny skręt. Super. Jeszcze, jeszcze. Wydech, wdech. Napnij brzuch, rozciągnij. To już jest końcówka. Wysoko noga. Duży zakres ruchu. Okej, super, świetnie. To już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję Ci za wspólny trening. Koniecznie daj mi znać na dole w komentarzu, jak było.